Elo, trzy, dwa, zero, jesteśmy w następnym filmie na tym kanale, a dzisiaj, e, no długo nie było filmów, bo wiecie, no byłem na wyjeździe, przepraszam. Serwer też nie był odpalony, ale teraz za to mam dla was kolejną nowinkę, co, że pobrałem Aristois, no i też od razu nagry-, nagrywam wam film z Aristois. Oj, wyszło mi tu. Dobra, y, od razu nagrywam wam film z Aristois, ale mam też bota zrobionego, który będzie teraz nam awczył przez prawie cały dzień. Będziemy prawie cały dzień mieć serwer odpalony i dzisiaj od trzy nowy regulamin będzie się wam wyświetlał na ekranie. Od teraz. Dobra, tu jest chwilę przerwy i macie właśnie nowy plan od trzynastej chyba do ósmej. Starać się będę odpalać serwer i ten bot będzie sobie stał i awczył. Więc mnie zawsze na save już nie będzie. Znaczy będę me-, i tak większość tych. No więc zaczynamy z, z Aristois, z widzami. <clears throat> Nowym, nie wiem czy serię? Jeszcze nie wiem, jeszcze nie będę serii z tego robił. Na razie coś się tu ładuje. Na razie będę po prostu starał się robić w parę film i spróbuję nawet przejść Minecrafta całego teraz na Aristois. Będziecie, be-, spodoba się, to po prostu robimy serię, gdzie będę budował różne budynki, zbierał rzeczy, no. Jak, jak coś survival. Dobra, jesteśmy? Inaczej sama gra wygląda, już nawet shaderków nie mam, no. Moje paczki dalej tu wszystkie mam. Więc dalej piękny Minecraft widzimy. Ale jeszcze takiego pięknego jak wcześniej. No, więc pierwsze co, nic się nie zmienia. Idziemy po prostu po, wiecie co, po nasz kochany drewienko. Trochę. No, zbieramy. Ała, takie lagi trochę będą, bo ten Aristois wymagający jest. I tak mam mocny komputer całkiem. Całkiem, bo też naj-, najlepszy na świecie. Ała, jaki lag. Dobra, będą lagi. To grube. A nie jesteśmy na multiplayeru. Ja. Nie jestem jeszcze głodny. Au! Nie generuj tyle chunków, czekajcie. Ustawienia graficzne. Oh! Gdzie to jest rozdział systemu? Przejebiam.
O, dwadzieścia pięć szanków to już jest dużo na Aristorisa. Dobra. A, z siedemnaście, dobra. Nie laguj tak. No mniejszyłem re-, re-, widoczność. Jeszcze mniejszą. Będzie już źle. O. siedem czanków, Boże, ale mała widoczność. Dobra, jest dobrze. Łatwa gra już jest. Z siedmioma. Za dużo to nie widzę. Czekajcie chwilę, spróbuję trochę więcej. Dobra, z jedenaście powinno działać. Dobra, jest bardzo piękna jakość. Dobra, może jednak weźmy... Dobra, jedenaście będzie dobrze. No i teraz w sumie to będzie lepiej siedem, bo będę później za chwilę jeszcze latał, a to będzie większe. Dobra. Później na inne filmy sobie oczywiście ten render distance zwiększę do dwudziestu pięciu mojego, mojego, ale potrzebę tego filmu to tak. Dobra, to jak mamy drewno, zbieramy drewno. Już od razu pójdziemy po żelazo, a później po diaksy. Bo przecież mamy X-raya. Dobra. Hopa, hopa. Hop, hop, hop. Jest tyle patyczków. Kilof. Moi drodzy. I już chyba wezmę sobie jeszcze crafting oczywiście. Kopia? O dobra. No i lecimy z X-raya. Shift. W ogóle chyba do Alis-, Aristorisa to mam ten. No i weźmy od razu, nie, flya nie będę. X-raya wezmę. Dobra, jesteśmy na X-rayku. I zjedź i tutaj... Dobra, pierw kopię ręką. A zacznie kamień być, bo tylko po pikselach mogę. Dobra, lecimy na kamień. Oczywiście lecimy jeden na jeden, bo po co mi ten więcej jak... I tak, wiecie. Czemu ja dwa craftingi skraftowałem? Ty, co za to, kopiar kopować można na tym? Chyba mi się coś skopywało. Nawet nie potrzebuję pochodni, bo przecież tu jest wszystko oświetlone ładnie. Jeszcze od razu sobie aurę odpalę, żeby móc czekać. Ten to była A U Auto Armor. Killaura, tak. Killaurę sobie odpalę, żeby mi żadne moby nie przeszkadzały. Mamy węgiel. Później wylecimy stąd flyem po prostu. Bo flya mam oczywiście. No i dobra, węgiel mamy. Więc iron by się przydał. Jaki mamy najbliższy iron stąd?
Yy, taka większa ruda. Już przybliżenia nie mam, bo Optifine'a nie mam. Sorry, stories. O, jest tam pode mną jest jakaś taka ruda całkiem spora. Tak, żeby mi na kilof starczyło, żebym mógł już pod jaksy iść. O, już się ciemno zrobiło, czyli chyba jesteśmy na... Nie, jeszcze nie jesteśmy na tym poziomie tego. O, creepery są w ogóle tam. Cave'ik chyba tu jest. O, spadliśmy gdzieś. Czekajcie chwilę, szybko wy... Tak, tu są. O, już Skillaury dostał gościu. Patrzcie, przez ścianę go klepiemy ich. <laughs> Jaka ta killaura jest koks. Ja mogę być tym, w E Q i zobaczcie. Przejdźmy do niego. Dobra, jest. Gdzie jest ten iron? O, tu jest ten iron. Au. Będziemy tak cały set diaksowy i chyba wychodzimy. To ma speedrun być w sumie. Ale czasu nie liczę. Mniejsza. Możecie wy policzyć i w ko- komentarzach piszemy. To wasze zadanie będzie. Dobra. Nie wiem, kill off. Dobra, robimy szybki kill off. Coś tam słyszę. Ale to będzie i tak mi bić przecież. Dobra, walimy crafting. Wyjście później się znajdzie. Wiecie, i mam... I przepalać przecież trzeba, dobra. Skraftowałem sobie... Po co, co ja skraftowałem? Skraftowałem sobie nowy kill off. Teraz tego jego craftingu. Dobra, stawiamy nowy nade mną i robimy piec. Ale ustawię sobie szybko za chwilę tego na crafting, żeby był widoczny. Dobra, y, tutaj Aristois X-Ray. Ten, jak to się nazywało? S, T, U. Jak to w ogóle jest po angielsku? Craft. Czekajcie. Po polsku raczej. Crafting? Czekajcie. Sprawdźmy tak. Stół rzemieślniczy. Dobra. S, T, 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 U, U. Stół rzemieślniczy, odpalamy. Dobra, więc widać już crafting. O, tu mam crafting jeden. I jeszcze ustawię sobie tutaj, żeby było widać piecyk.
Dobra, będzie widać piec. Dobra, mamy. Zmieniona. No kurde. Robimy. O, mamy już piec w ogóle. Dobra, stawiamy. Węgiel. Co? Nie chcę tak. Dobra. W ogóle gdzie ja? Skąd ja wyszłem? Gdzie ten exp? A ja tu będę musiał sprawdzić to w taki sposób. Shift. Tu X-raya wyłączamy na chwilę i sprawdźmy, skąd ja w ogóle wyszłem. Skąd ja się wykaraskałem? O, jeszcze nie to powiedziałem, musiałem walnąć. <laughs> Ale to dziwnie wygląda tak nagle z tego, z X-raya stąd. Ty tu pokonałem te creepery. Ale skąd ja wyszłem? No nie wiem. Idziemy chyba lecieć i kopać po prostu. Dobra, mniejsza. Włączamy X-raya. Raz lepiej. Craftujemy sobie hopa. Klilof. Nic tu nam więcej nie jest potrzebne. Robimy crafting. Stół bierzemy sobie, znaczy ten piecyk bierzemy. I gdzie mamy diaksiki. Dobra, lecimy na dół. Jakiegoś jeszcze nietoperza rozklepałem. W sumie to chyba lepiej se flya odpalę jeszcze. Bo flya, bo jeszcze spadnę. Mogę lecieć i kopać. Lecimy jak najszybciej się da. Gdzie jakiś spadek, to po prostu nie spadnę. To mi to da. Iron mi już niepotrzebny. Bo już jesteśmy. Słyszę kopanie. Tu są jakieś diaksy blisko. O nie, już ten bloki. Tu są diaksy. Crafting wziąłem, dobra. Jesteśmy już na poziomie diaksów. Wyjść stąd nie mogę.
O, elo, diaksiki. No kopcie się. O, są diaksy. No i po co mi teraz te diaksy, jak mogę sobie z nich skraftować? Dziwne jest to, że wychodzimy z drewnianym kilofem zawsze po te i idziemy w przygodę po kamień. A teraz wyszłem po, diaks, po ten, po diaksowy kilof. I w sumie to co mi jeszcze jest większej potrzebnego? Obsydian jakiś. No to więcej diaksów też by mogło być. W sumie dobra, chodźmy. Diaksowym kilofem to już idzie całkiem. Chodźmy jeszcze po te diaksy. Po obsa jeszcze. No mamy. O, jeszcze pod nami są. Bądźmy jeszcze te. Jakieś obsa. Jeszcze by się przydał. Mam ile irona? Mam trzy przy sobie. To wa-, wio-, woda i jeszcze obs. A znaczy woda i lawa. Też by obs mógł być. Mamy. Tu trzeba na shifcie, jak w ogóle macie flya włączonego, bo wtedy będzie wam wolniej kopać, zobaczcie. Widzicie, bo już lata postać. Trzeba w sumie to tego flya sobie wyłączę. Ligra. Dobra. Mamy trzynaście diaksików. Robimy szybki hiksę do, le-, do klepania. Pierwsza moja siksa. Teraz szybko wykopujemy. My to poszukamy bajorka na zewnątrz. Flyem wlatujemy. Czekajcie, bo flya teraz wyłączyłem akurat. Flight. Wlatujemy. Czekajcie chwilę. Ja się tu już gmatwam. Szybkiego X-raya włączam ustawienia. Nie to I F T. X-ray. Dobra. Tu. Gdzie my wle-, wyle? Tu. Tu, tu. Jak my dziwne tunele robimy. Przez pajęczynkę sobie przelecieliśmy. I to tutaj chyba ten.
Dobra, to tutaj dalej nie pamiętam. Lecimy do góry po prostu. Czekajcie, w sumie to... Nie wiem, jak mam stąd wylecieć. Czekajcie. Flighting, fly, elytra, fly, entity flicked, auto jump, auto jump. Automining? Co to automining daje? Samo mi kopie, ty. Ja nie trzymam nic. Patrzcie, mogę odejść od biurka. Nie mam ja. Papa! Pa. Dobra, wracam. Se kopię dalej. Nie no, konie kopię już. Węglem nawet. No gdzie to? Automining, auto jump, auto... Wiesz, at, at, at. Czym ja to inaczej to mogę zrobić? Automining. No i my sobie lecimy, a i macie przyspieszone tempo. Tempo. Pa, pa. Dobra, jesteśmy. Zrobimy siekierkę, bo jest nocka. Ja mam tu peaceful włączony, normal. No to gdzie są moby? Mobów nie widzę. Chcę się pobić. Ale tak szczerze, to po co my wyszliśmy z tej kopalni? A mieliśmy flyem bajorka poszukać. Dobra. Zwalamy. Fly. Lecimy. O tak to się leci, nie? O, jeszcze pustynka. Au, trochę lagi będą. Co? Szybko lecimy tam. W ogóle te, te napisy wam nie przeszkadzają chyba, nie? Kill aura sold. Zginąłem przez to, że po prostu byłem wysoko i od tego się nie wiem czemu obrażenia dostaję. Gdzie, że jest coś takiego, co zmienia obrażenia od... Tu, o tu byłem. Oj, tu się posypałem. Błagam, żebym nie dostał obrażeń. Dostałem, dobra. Ale małe. Jeszcze mnie ten skurczybyk atakuje.
Dobra, rozwalony. Apla mamy. Siekierkę mamy. Apel. Jemy apla. Masz. Czemu mi kill aura nie, nie działa? Czekajcie, włączę jakieś jeszcze automining, auto, autopark, autopot, auto. W ogóle możecie coś tam słyszeć, bo tam autowalka, co to autowalka niby jest? No ja lecę do przodu. A, automatycznie chodzę. Dalej. Jak ja go porobiłem? Czekajcie, bo ja się tu zatrzymać po stronie autowalka nie mogę. Autotools, autotools, co to autotools? Autotools to nie wiem co to. Autosprint. A, nie automatycznie sprintować mi postać. Dobra, mi to może być. Autosub, autosnack, sing, pod, automining, auto jump, co to? Co będzie auto? Czekaj! To też mogłem użyć. Auto jumpa nie chcę. Autofish. Co to autofish? Auto effect. Auto effect? Czekajcie, w ogóle tutaj wyląduję do wody. Nie mam żadnych efektów. W ogóle enderperła mi wypadła. Z góry mógł schodzić. Dobra. Au. E, World timer. Combat. Co to auto armor? Nie wiem, co to auto armor. Killaurara. To be. Hood. I'm X-ray. G U I. Tapu. Speed. Speeder. Mogę wchodzić po ścianach? Tego od speeder? No jak? Dobra, speeder zostaje. Step. Water jump? Co to water jump? Co ja będę auto jump robił? Czekajcie. Czy ja nie dostaję obrażeń? Nie dostaję! Kurczę mol. Krzyczamy tam enderperłu. Co? No się mnie rozbiła.
Dobra, chodźcie, chodźcie, mopki. Co? I mnie rozwalił. Dobra. Chyba serii nie zrobimy, ale szybko jeszcze polećmy po itki. Chyba przez coś mi tutaj... Mi tu wolno latał. No dalej mi la- wolno lata ta postać. Dobra. Kilaura, autosprint. Chyba przez tego autosprinta. Gdzie ten auto? Sprint. Wyłączamy i teraz będzie powinno być chyba lighting albo auto E. To też może. Szkoda, że nie ma czegoś takiego, żebym nie dostawał obrażeń od wody, bo to mnie wkurza. No. Naprawdę się zabiłem. Ciężko się tym flyem lata, serio. Dziwnie się tak trzęsie mi pelerynka, nie? Nie zauważyliście? Trochę niżej bym poleciał. Tylko żebym ziemi nie dotknął. Gdzie muszę dotknąć? W ogóle gdzie ja zginęłem? Trochę dalej zginęłem. Tu nie? Bo jeszcze dalej. Nie wiem, mogę zrobić kontynuację tego po prostu se. Co to? Nie wiem, czymś se rzucę i ten. I dobra, papa. Pa. Czekajcie, jeszcze się pożegnam z wami. I, i papa. Pa. Czy, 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 ty. Czekajcie, włączę coś. To autos. Autos. Może powłączajmy wszystko, żeby mi grę wywaliło. Hop, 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 hop. Ciekawe, jakie będę miał możliwości, jak włączę wszystko. Możliwości pewnie będę miał wiele. Auto nie będę. Auto wszystko powłączałem, nawet hard i combating set walk speed spider factory. Coś! O ja! Coś się dzieje. Chodzę nie dość, że sam, jeszcze jakoś szybko. No zatrzym się! Przez te auto! Czekajcie, auto powyłączajmy, bo te auto mi przeszkadza.
Czekajcie. Co to? Pokazuję, gdzie ja będę blok stał. Czekajcie. Co jest? No nie mogę bloku nawet zniszczyć. Co jest? Czemu ja tak szybko niszczę? Czemu ja stawiam auto? Ja niszczę i stawiam auto. Ja muszę z daleka niszczyć. Dobra, to jest trochę pogięte. Nie no, nie wiem, co się dzieje. Tu na tym co fajnie stoi. Dobra, szybko wyłączamy zawsze. Dobra. Pa, pa, pa. Pa, pa. Pa, pa.